Siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Runeterra na moim kanale. Moi drodzy, moi mili, jest nowy tydzień, a to oznacza oczywiście nowe wyzwania. I teraz oczywiście podzielę się z wami przyszłością, jeżeli chodzi o materiały z Runeterry. Przede wszystkim chcę dla was publikować i ścieżkę bohaterów oraz oczywiście zmagania z innymi graczami. Moi drodzy, jeżeli chodzi o ścieżkę bohaterów, dziękuję za opinię, tak jak mówiłem, faktycznie dogramy sobie Lux. Lux dlatego, nie dzisiaj oczywiście, Lux sobie zagramy dlatego, że potrzebujemy wykonać tutaj, jak dobrze pamiętam, gdzieś demację w którymś z tych, więc my to oczywiście zrobimy, plus rozpoczniemy ścieżkę nowym bohaterem, żeby odblokować pozostałe tryby. Natomiast dzisiaj, tak jak wspominałem, jedziemy po kolei z tymi rzeczami. Słuchajcie, co my mamy tutaj? Gwiezdny portal. Okej, znamy temacik, ale słuchajcie, na Lee Sina. Na Lee Sina, moi drodzy, to ja jeszcze nie grałem. Bilgewater, pozwolimy sobie tutaj pominąć, i karma po drodze. Oj, karma po drodze zawsze jest przerażająca, <laughs> szczerze mówiąc. Sojusznicy mają 1-1 za każde posiadane słowo klucz? Ciekawe. Bardzo, w ogóle bardzo mocne rzeczy nam się trafiły. Tylko ja chyba nie mam tu aż tyle keywordów, żeby to ładnie uruchomić, a wiemy, że ta moc kiedyś była na wagę złota, także jestem bardzo zadowolony. No będzie duża przewaga kart. No tutaj taka Shift byłaby dobra, prawda, z furią, jeżeli chodzi o bardzo dużą liczbę jednostek z małą liczbą punktów ataku. Okej. Okej, poszukam czegoś innego, może to będzie jakieś rozwiązanie, co wy na to? Niezły start, bo mamy trójkę. Pamiętajcie, że tę trójkę chcecie zagrać jak najwcześniej, żeby zwiększyć potencjalnie szanse na jakieś tutaj silniejsze karty. Przeciwnik nie ma, słuchajcie, żadnej karty za jeden, skorzystamy z tej sytuacji. No i tak jak mówię, tutaj nie byłoby raczej aż tylu keywordów, prawda? To nie ten region po prostu. Jest tutaj, pięknie, buffik poleciał. Szczerze. No nie, niefortunna sytuacja. Zwłaszcza, że ta karta miała podatność. Ciekawe to było dosyć.
Ostatni w nasz ramek kupuje mi nowy żagiel.
Okej, to nic nam nie przeszkadza.
By zobaczyć ocean, trzeba opuścić zatokę.
Ale tracimy kartę potencjalnie, byłoby to całkiem możliwe, gdyby nie ta podatność.
Czuwam nad tym płomieniem.
Pięknie, nieuchwytność, tadam, dead, tutaj buffy cały czas lecą, ale gry wygrać nie mogę. 10 kart, on ma więcej, także zaraz musimy się, słuchajcie, streszczać, no ale tu jest 7-5.
Wędruję tam, gdzie poniesie mnie fala.
Mogłem tu najpierw uderzyć. Kurde bele, widzicie, co tu się dzieje?
Ruchy!
Ale to jest koniec z tym uderzeniem. Ta moc jest przepotężna. W ogóle wydaje mi się, co wy powiecie na to, żeby na PvP była właśnie taka karta, która byłaby na przykład z Noxusu i następna karta, która ma minimum 5 punktów ataku, uderza na najsłabszego przeciwnika. I na przykład ona by działała tylko i wyłącznie wtedy, gdy udałoby wam się spełnić warunek z reputacji, nie? Ciekawe, naprawdę ciekawe. Uff, bardzo słabe karty, pozwolę sobie minąć. Buffik zawsze spoko, myślę. To nie jest zbyt mocne, to tym bardziej nie jest mocne. Skorzystajmy z uciszenia, ale no nie jestem fanem. No ale tamte karty poprzednie sami przyznacie, że były tragicznie słabe. Atak darmowy Elise, przywołanie barda dodatkowego, Triss, która miałaby punktów, ale tego w życiu nie uruchomię. Zmieńmy. Trundle, Fiora, rzeźbiarka, dodatkowe karty. Nic nie wypadło nam tutaj mocnego, ale Fiora z uderzeniem, żeby wygrywać warunkowo, jest dosyć ciekawa. Potrzebuję... Co to jest? Skrzynia przedmiotów. Zdecydowanie wolę wykrzykniki. Jednostki przeciwnika z siłą 5 mają postrach. Przyznaj. Może, słuchajcie, to już na pewno było, a tego nie pamiętam. Ta karta bardzo rzadko spotykana. Nie wiem, czy ją w ogóle kojarzycie. Ona ma chyba statystyki 6-5 i ona ma... Ona jest stara, do tego zmierzałem. Bardzo dobre tempo, podoba mi się to wszystko. Zobaczcie, że każda z naszych tutaj, każda karta ma coś jeszcze w zanadrzu, prawda? To jest ciekawe.
Dosiądę wszystkiego, co stworzone z piasku.
Oczywiście... Nie spodziewałem się tego. <laughs> Nie spodziewałem się tego. Tak po prawdzie mówiąc.
To coś nowego. Uważaj, nie prowokuj.
Pauzuję dlatego, że mam jedynkę. Niezłe. Mamy uciszenie. No, żeby była jasność.
Wygram za wszelką cenę!
Kurczę, muszę tu uważać, bo ta myszka dalej mi robi psikusy. Pięknie tutaj zablokowaliśmy.
Nie majstrzyj się tym.
W ogóle teraz zwróciłem uwagę, że mamy -1 dopiero. To były pierwsze obrażenia, to jest dosyć ciekawe. To może się przydać, patrząc na to, co my mamy.
Złamać ich ducha i miecz.
Siostro.
Ruszamy razem!
Niesamowite zagranie tego młodego young playera ze sztucznym... O, ładny buffik.
Awangarda!
Ale to wciąż za mało, żeby pokonać tego pana. Ale nie, zobaczcie, uderzenie.
Marzę o godnym przeciwniku.
Niezłe. Naprawdę niezłe. Zobaczcie, jakie to jest niefortunne. Dwa razy Fiora buff, nie? Bardzo niefortunne. Ojej. 2 punkty zaledwie, no. Ale to jest niemiłe, nie? Można dorzucić, czemu nie?
Widziałam grobowce, miasta i wszystko pomiędzy.
Szkoda tego buffa, to jest duża strata.
Za rękę!
Uderzenie.
Patrz, oto cena ambicji.
Wyrąbać ścieżkę!
A no na twoim miejscu chyba zaatakowałbym.
Niech prowokują moje wpady.
Jeszcze jakiś stunik do kolekcji? Okej. Czasami właśnie jest taki moment, że już chcecie to wygrać, już wszystko gra i wiecie, że zaraz wygracie grę, ale musicie poczekać jeszcze te dwie rundy, bo no jak widzieliście, był ten stun i na ten stun nie miałem co poradzić.
Nie miałeś żadnych szans.
Bardzo lubię tę kartę. Jeszcze będzie mieć barierę. Bardzo fajnie. Rejs grabieżców? Skryba od ręki. Czym jest rejs? Kupieniem kart. Słabiutkie. Nic, absolutnie nic dobrego tu nie mamy. Czyli muszę opuścić najpierw, okej. Nie, no nic tu dobrego nie było, powiedzmy to sobie szczerze. Wolę chyba zostawić pieniądze na jakiś po prostu lepszy sklep. Także wracając do naszego tematu przewodniego z początku tego materiału, będzie niedługo nowa kampania z nowym bohaterem. Prawdopodobnie wybiorę tego, który najczęściej się powtarzał, a widziałem, że bardzo chcieliście zobaczyć, jak dobrze pamiętam, Aatroxa i myślę, że to jest do zrobienia.
Napiszę własną historię. Dam z siebie wszystko!
Znowu oczywiście zagramy sobie tę standardową badaczkę. Tutaj poleci minusik, jeszcze stunik.
O co tu chodzi?
Oczywiście chciałbym tu podatność, ale są rzeczy ważne i ważniejsze.
Jeszcze nie wiem. Czeka mnie dużo nauki.
No nie opłaca nam się absolutnie tutaj atakować. Dalej idziemy, dalej ciśniemy. Fajny stunik, idealnie.
Po to trenowałam. Nie dotykaj tego.
Dzięki za buffa.
Siła w gracji, piękno w ostrzu.
Regeneracja dla Fiory, okej. Bardzo dobrze nasza umiejętność działa właśnie z czymś takim. Szczerze spokojnie, bo mamy jeszcze zaklęcia.
Patrz na... Onga!
Pięknie tu będzie buffik. No ale co, miejmy nadzieję, że Fiora nie wypadnie tutaj z buffem, tylko na górze jest Nasus. Chodzi o te buffy, które on daje. Pięknie tutaj Fiora się stakuje. Bardzo mi się to podoba.
Wypełnię swą powinność.
Chyba trzeba zabić jedną osobę tutaj potencjalnie.
Jak okiem sięgnąć piasek i kłopoty.
Nie mam czasu na głupców.
Okej. Okej, Dudę.
Dałam z siebie wszystko.
Jeżeli tak chcesz, proszę bardzo. No i
To już dwa trupy.
to już trwa trupy. Bardzo dobrze, dlatego że, moi drodzy, zmierzamy w dobrym kierunku. Czy to jest koniec? Tu jest, słuchajcie, demacja. No jakieś uciszenie tylko ja tu widzę potencjalnie, ale... Szkoda, że nie udało się. No właśnie, to jest problem z tą kartą 3-3, nie? Chcecie wybafować, wyciągnięcie kiedyś tę kartę wybafowaną, ale kiedy?
Kolejne zwycięstwo dla domu Laurent.
No właśnie, to jest taki problem, ale bardzo ciekawa karta, którą bardzo lubię. No ale nie oszukujmy się, też ciężko ją tutaj efektywnie wykorzystać, nie? O 3 mniej? Nie, zdecydowanie tutaj ta trójka może być ciekawa. Trochę nie podoba mi się to. Uderzenie dla... A moc? Czy starczy mi jeszcze na to? Dlaczego kupuję to? Już wam tłumaczę. Skrzynia zaklęć, niebieska. Nie, raczej przedmiot. Fiora. Tarcza magii dla Fiory? Why not? Słuchajcie, zawsze się boję grać na karmę, bo... No bo 10 punktów i od razu oświecenie, to wiecie, to jest niebezpieczne, okej?
Zawsze ufaj swojej duszy.
To jest niebezpieczne, ale my mamy tu piątkę. No ale nie znajduję tych piątek niestety. Jakaś karta z pięcioma obrażeniami? Fiora ma 4.
O co tu chodzi? Jeszcze nie wiem.
Serce i umysł jako jedność. Jonia przemawia przeze mnie.
Bierz co chcesz, nie oglądaj się na innych.
Okej. Okej, Dudę. What the holy moly.
Siostro.
Już rozumiecie, o czym mówiłem, prawda? Już rozumiecie, o czym mówiłem, nie? Oh, shit.
Zębami i pazurami!
Tego się właśnie spodziewałam.
Siła w gracji, piękno w ostrzu.
O, tej karty nawet nie znam.
Patrol pierwszy, patrol drugi, patrol trzeci.
Dzięki. Jeden stack, tu za chwilę wygrywamy grę. Pamiętajcie, że tu jest dalej regeneracja. Nasus ma uderzenie, więc chętnie bym go tutaj tak wykorzystał. Więc wykorzystał też siódemkę w przyszłości potencjalnie. No ale to zagranie.
Przemierzam.
Okej.
Co to za grymas?
Ja tak zawsze wyglądam.
Nie, to musi Nasus uderzyć.
Pomedytuj sobie nad tym.
To trzeszczą gałęzie czy moje kości?
Na szczęście popełnił błąd. Na szczęście kolega popełnił błąd.
Życie i śmierć. Jedno nie istnieje bez drugiego.
Powiem wam tak, gdyby mój przeciwnik był ludzki, prawdopodobnie na spokojnie by to wygrał.
Bezmiar nieskończoności. Rozciągnięty.
Bo karma, widzieliście, co tu się wydarzyło. No to było pewne, że on to wygra, ale no niestety popełnił katastrofalny w skutkach błąd.
En garde!
Wygrywamy, także już nic nie dorzucam. Tu można było obronić 4-2. Pięknie tutaj jeszcze Fiora awans. Nasus awans wcześniej.
To już dwa trupy.
Chciałem zagrać pod Fiorę, ale niestety było to niemożliwe. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, jaka była animacja awansu Fiory. Ona nawiązuje do starego Ultimate'a z League of Legends, także jeżeli nie wiecie, to zachęcam do sprawdzenia, jak kiedyś prezentowała się mistrzyni fechtunku.
Tak, jak się spodziewałam.
Za 5 Fiora z takimi statystykami to jest coś, co mogę jeszcze sobie, wiecie, wybrać. Mamy jeszcze jedną moc. Kiedyś mi to pomogło. Czy to może nam pomóc? No to dodatkowa karta niby w ręce, nie? To już jest coś. Skrzynia przedmiotów. Pewnie, że tak. Pewnie, że tak, moi drodzy, tutaj troszeczkę kart zapewne potracimy, ale jest jak jest. Niezła ręka. No niestety ta karta kompletnie się nie sprawdza, nie? Zwróciliście już pewnie uwagę. Świetnie, że jest tutaj bumerang.
Nie zostanie kamień na kamieniu.
Pod nogami piach, a we włosach wiatr. Ruchy!
Mogę stracić hapeki. I buffik? Z tego okej.
Ostatni w nasz ramę kupuje mi nowy żagiel.
Orety! Kupcie stworz!
Dobrze, że to działa w ten sposób.
Za srebro coś powiem, za złoto posłucham.
Co za szkoda!
Myślę, że szkoda mi punktów, wiecie? Myślę, że szkoda mi punktów.
Potrzebuję więcej ludzi!
To jest buffik.
Zgubiła mnie duma. Z tobą będzie podobnie.
Straciłem większość kart na tym zagraniu.
Nie mam hamulców.
Ale Fiora ma prawie z automatu awans, tak swoją drogą. Zaraz to zobaczycie. W sumie cieszę się, że wybrałem tę dodatkową kartę w ręce.
Marzę o godnym przeciwniku.
A nie mówiłem.
Bogów tu nie ma! Tylko ja!
Słuchajcie, awans. A pamiętajcie, że mamy jeszcze czwórkę.
Nie mam sobie równych.
Z automatu wygrywamy grę tak naprawdę w następnej rundzie, chyba że coś się nam zepsuje, bo akurat ma dwóch przeciwników. A wystarczy tutaj zagrać jedynkę w Nexus. A, przepraszam, nie dobrze, dobrze, wszystko jest.
Jak cię zabiję, poznam przyszłość, głowal.
Tak, Fiorka, pyk,
Grog za pracę, bat za obijanie się!
pyk, pyk.
Tak, jak się spodziewałam.
Powiem wam tak, bumerang za minus 3 plus Fiora sprawdza się wyśmienicie, nie? Daj sojusznikom wszystkim. To jest niezłe nawet, tasowanie i za jeden. To niezłe buffy daje. Niezłe skalowanie. Przyznaj pierwszemu sojusznikowi z wierzchu swojej... O, 6, 6. A moc? O, może być bez szału. 210. Okej, może być. Dwa losowe jednostce. Przyznaj gdziekolwiek są. Niebieskie, prawda? Niebieskie zdecydowanie są fajniejsze. Wiemy, że niebieskie tutaj mnie kusi. Nie od dzisiaj oglądacie moją ścieżkę bohaterów, także wiecie, co wybiorę, prawda? Moi drodzy, co mamy tutaj? Nasusa wolałbym później. Świetne buffy na start. Troszkę się zdziwiłem, dlatego że to są naprawdę fajne karty na start. Oczywiście już wystartujemy z jedynką. Szkoda, ale będzie minus za chwilkę, zaraz to zobaczycie.
Jeszcze jest we mnie świat.
Buffy, buffy. Myślę, że buffy przede wszystkim.
Nie wycofujemy się!
Nie jestem w stanie odpowiedzieć na to zagranie, rzecz jasna, więc no niestety.
Wow, już 6-6 na start.
Pieczone, tak samo dobre!
Dajcie mi swą złość, istoty zagłady!
Myślę, że atak wszystkim już.
Razem!
Łakomózcy głupcy!
Cały czas buffujemy. Trochę kart potraciliśmy, nie powiem, że nie. No ale ten mrok, kurczę bele, ciekawe. Kart już mało, statystyki 9-9. Tu wszystko działa, no rzeczy niesłychane się dzieją. Chciałbym chyba buffa przede wszystkim najpierw.
O tak, nadchodzi ból.
Pauzuję.
Tu zaklęcie, tam śmierć.
Powiem wam tak. Całkiem spory ten buff.
Oto cena ambicji.
Całkiem spory ten buff.
Rozpadasz się.
Może tutaj, żeby nie tracić jeszcze tej karty, bo to jest 9 obrażeń.
Jesteśmy zgubieni!
Słuchajcie, jeżeli on by miał kartę, która pozwoliłaby mu strzelić prosto w Nexus, to powiem wam szczerze, że kolorowo nie byłoby, nie?
A to mam z zadania pobocznego.
Zobaczmy, co teraz. W końcu się zdecydował na zagranie mroku, który tak długo trzymał w ręce.
Jestem tylko człowiekiem.
Myślę, że to dobry moment na Nasusa, bo ma 10 i od razu z automatu awans.
Przemierzam bezmiar nieskończoności, rozciągnięty umysł.
No ciekawe to byłoby zaklęcie na skupieniu, gdyby dodano coś takiego, że następna na przykład karta, która ma więcej niż 5 ataku, może zrobić taką sztuczkę.
Próbka.
Zobaczcie, że ja tu gry nie wygrywam. Fiorka może jakaś? Nie ma fiorki niestety.
Wiesz, co chcesz. Nie oglądaj się na innych.
Szukam bohatera dla mojej bohaterki.
Jak na złość nie mam jak tutaj ugryźć tego tematu, widzicie?
Niektórzy chcą tylko patrzeć, jak świat płonie.
Wszystko kiedyś się skończy.
Podstawa obrony!
Okej, na szczęście nie miał żadnego zaklęcia i zemsty w naszego Nasusa, bo miał postrach. Ale troszkę się przestraszyłem, że mu byłby w stanie to skontrować. Moi drodzy, został nam ostatni przeciwnik do pokonania i będzie to Lee Sin.
Mądrość płynie z każdego zwycięstwa.
Lee Sina wydaje mi się, że na ścieżce jeszcze, u mnie przynajmniej, nie widzieliście. No to naprawdę dobra wiadomość. No i zobaczymy, czy niebieski tutaj nam odda, czy nie. Całkiem przyzwoite. Tu więcej... Nie, mamy już... Chodzi o to, że mamy już bardzo dużo ataku, a ta karta, jeżeli jest w stanie się buffować, to działa tylko raz tak naprawdę, ale to jest bardzo ciekawe. Ten buffik jest naprawdę mocny. Uleczymy sobie, żeby spróbować.
Wow.
Twoja wola, moje dłonie.
Troszkę tych buffów tutaj i zaklęć będzie po stronie mojego przeciwnika, ale czy to mu pomoże? Bo nigdy nie wiadomo, jakie zaklęcia będą, prawda? Dobry start, podoba mi się on, bo mamy przede wszystkim jednostki do rzucania na stół. Nawet jest buffik, gdybyśmy bardzo chcieli zagrać. No i zobaczmy.
Chwała Renektonowi! Nadchodzi śmierć!
Nie ma opcji. Pozbyliśmy się sparring partnera, to już jest coś.
Strzeż się smoczego ducha.
O. Trochę się zdziwiłem, że on kosztuje tak mało. Barierka, super. Szkoda, że to nie działa przy uderzeniu, prawda? Bariera za barierę na całe szczęście. Także tutaj wyprzedziliśmy mojego przeciwnika. A Fiory jeszcze niestety nie ma, jak widzicie. Uuu, ale mamy za to ciebie.
Patrz, oto cena ambicji.
Siła jest niczym bez umiejętności.
A czemu nie?
Nie wycofam się.
Pozbyliśmy się kolejnego, przepraszam, Lee Sina. To już jest drugi. Ciekawe, ile jest bohaterów w talii przeciwnika na ścieżce bohaterów. To mnie bardzo, bardzo ciekawi.
Nie będę stać z boku!
Nope.
Na mój honor muszę cię zgładzić.
I ta Fiora nawet sobie jako tako radzi, nie?
Oto nasza furia!
Myśleli, że nie będziemy stawiać oporu.
Kroczymy dawno wyznaczonymi ścieżkami.
Close. Very close indeed. Ta Fiorka jest całkiem mocna, nie? Niezły buff.
Mądrość jest siłą.
Jak się nazywa ta technika?
Słuchajcie, no. Turbo winek dzisiaj, ale
Śmierć pozwala nam rosnąć w siłę. Koło nigdy nie przestanie się kręcić.
słuchajcie, jestem zaskoczony, jak fajnie tutaj można pograć duosami, które absolutnie nie mają żadnego sensu na trybie PvP. Zobaczcie, no wyobrażacie sobie grać Fiorę z Nasusem? Ja nie, a jednak. Zobaczcie, jak tu fajnie to wszystko śmigało. Oczywiście bardzo duża zasługa jest dzięki tym przedmiotom. W ogóle teraz sobie tak myślę, ciekawe, czy Riot wprowadzi poza wyposażeniem takie przedmioty, tak, że to będzie po prostu już przedmiot. Nie wyposażenie, tylko przedmiot. To mnie bardzo zastanawia, bo to był dobry moment na wprowadzenie po prostu. Właściwie przebudowaniu tego wszystkiego, nie?
Zmarnował większość punktów, wygrywamy oczywiście grę. Tutaj są buffy, no słuchajcie, ścieżka bohaterów, jeżeli chodzi o ten losowe elementy, to idzie po naszej myśli, ale wiecie, że chcę wam pokazywać, bo tutaj często bardzo fajne sytuacje się <laughs> zdarzają.
Mądrość płynie z każdego zwycięstwa.
I przede wszystkim te kombinacje są bardzo ciekawe, myślę, nie? I ta ścieżka bohaterów naprawdę, moim zdaniem, o niebo lepsze niż to miało kilka miesięcy temu miejsce. Eseczka oczywiście, wiedzieliśmy, że tutaj będzie Fiora. Fiora bardzo dużo tutaj zrobiła. Mamy oczywiście kosmiczny skarbiec, który ja wam oczywiście pokażę. Podczas przygód zyskujesz dodatkowo 50% złota. No mam mieszane odczucia co do tego złota, dlatego że nie zawsze jest co kupować, no bo to jest element oczywiście losowości, więc często dostajemy kiepskie rzeczy. Czy mamy tutaj coś do otwarcia? Nie. Moi drodzy, tyle ode mnie. Jak już mówiłem, zagramy sobie niebawem Lux, następnie zagramy zupełnie nowym bohaterem, bo tu chodzi o to, żebyśmy odblokowali nowe oczywiście tryby. No i będziemy także Nasusem jakby cisnąć na tych najlepszych trybach, rzecz jasna. Także trzymajcie się do następnego, mam nadzieję, że wam się to podoba. Jo.